Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Piotr Belica i będę miał przyjemność poprowadzić dla Państwa grillowanie po zepterowsku, grillowanie dwudziestego pierwszego wieku. Będę chciał Państwu pokazać, jak po zepterowsku w łatwy, szybki, zdrowy, ekonomiczny sposób grillować. No i przede wszystkim grillować o każdej porze roku. Dzisiaj będę grillował w trzech różnych patelniach, bardzo uniwersalnych patelniach i przygotuję dla Państwa trzy różne rzeczy. Jedna będzie związana z klasycznym grillowaniem, a druga z grillowaniem, ale produktów w panierce, a trzecie grillowanie, trzecie grillowanie będzie na słodko, będzie to deser. W jakich patelniach będę grillował? W patelniach, drodzy Państwo, grillowych marki Zepter. Najlepsze patelnie na świecie, nie ma co tutaj mówić. Dla mnie też najbardziej funkcjonalne z kolekcji Zeptera. Z jednej strony produkty wykonane z najlepszej na świecie stali, ze stali chromoniklowo-molibdenowej. Nikt nie produkuje naczyń do gotowania, do grillowania z takiej stali. A z drugiej strony patelnie kompletne, bo e, oprócz tego, że niesamowita stal, to jest możliwość kontroli tego, co się w patelni dzieje, a patelnia grillowa dodatkowo charakteryzuje się tym, że posiada kapitalne żeberka i produkty, które grillujemy, nie leżą w wytapianym tłuszczu, w wytapianym własnym sosie, tylko tak jak na klasycznym ruszcie. Patelnia owalna, bardzo funkcjonalna, ale nietypowa, bo owalna. Patelnia, drodzy moi, klasyczna, czyli okrągła i też żeberkowana, piękny układ żeberek jak na ruszcie. I trzecia patelnia, bardzo, bardzo nietypa, nietypowa, jeżeli chodzi o kształty w ofercie kuchennej, patelnia kwadratowa. I tutaj uwaga, jest to patelnia grillowa, ale jak widzimy, nie ma tutaj ruszta, tylko są takie powierzchnie stożkowate, a gdzie produkty smażone, grillowane też nie stykają się z tłuszczem, który jest przez nie wytapiany. Powiedziałem także, że będziemy dzisiaj przygotowywać trzy różne produkty. Pierwsze danie klasyczne z grilla będzie to, będą to mięsa. Będą to mięsa klasyczne, najczęściej wykorzystywane na grillu, mięso czerwone, a w tym momencie karczek, będzie to także pierś z, kur, z kurczaka. Dodatkowo ryba, bo myślę, że ryby także Państwo robiliście, robicie na grillu. Ja dodatkowo przygotuję jeszcze szparagi zawinięte w szynkę parmeńską plus warzywa. Na drugiej patelni przygotujemy, drodzy Państwo, rybę, ale rybę w panierce, bo to nie chodzi tylko wyłącznie o kwestię grillowania takiego klasycznego, tylko żeby pokazać, że rybę w panierce można także grillować, czyli smażyć bez tłuszczu. No i trzecia rzecz, która dzisiaj będzie przygotowana, to będzie deser, będą to karmelizowane gruszki z cynamonem w polewie tutaj akurat malinowej, tak żeby troszeczkę zrównoważyć, zrównoważyć tą słodycz. Także żeby nie marnować czasu, przygotujmy produkty, które będziemy wykorzystywali do grillowania. Najpierw przygotujmy rybę w panierkach. Ja, drodzy Państwo, żeby było tak śmiesznie i było kolorowo, chciałbym przygotować filety z dorsza, ale w trzech różnych kolorach, plus jeden bez panierki. Cztery różne kolory panierki. Mam tutaj panierkę czerwoną. Panierkę czerwoną uzyskaliśmy w prosty sposób, wykorzystując bułkę tartą plus suszoną paprykę bądź już paprykę kupioną w torebkach. Panierka zielona, panierka, gdzie połączyliśmy bułkę tartą z estragonem. I chciałbym, żebyście zobaczyli, jak się przygotowuje panierkę ciemną, grzybową. Tutaj mam przygotowaną odrobinę już bułki tartej. Mam, drodzy Państwo, grzybki suszone, które dorzucamy do procesora. Procesora jednego z naszych urządzeń. To urządzenie, które teraz wykorzystam, to urządzenie, które nazywa się Mixi. Urządzenie niewielkich gabarytów, ale wielkich możliwości. Ono jeszcze dzisiaj nam troszeczkę posłuży. A to urządzenie pracuje nawet na poziomie siedemnastu tysięcy obrotów. Także w krótkim czasie jesteśmy w stanie przygotować bardzo szybko proste rzeczy. Kilka sekund powinniśmy mieć wszystko zblendowane. Mamy jakiś talerzyk, żebyśmy mogli tą czarną panierkę tutaj przesypać. I trzecia panierka właśnie będzie ciemna, brązowa, będzie grzybowa. E, oczywiście do tego, żeby przygotować rybę w panierce, potrzebujemy mąkę do ryby, potrzebujemy, drodzy Państwo, jajko. Ja już tutaj te produkty mam przygotowane. No i potrzebujemy rybę. Produkty są wcześniej zapakowane w niesamowite pojemniki. Są to próżniowe pojemniki do przechowywania żywności. Dobrze jest a, tą rybę wcześniej doprawić, zawaksować na kilka godzin, zostawić, a, żeby te wszystkie smaki mogły tutaj przejść. I szybciutko zapanierujemy fileta, mąka, jajko, no i panierka. Dokładnie obtoczymy tą panierką. Czyli pierwszy filecik przygotowany.
Drugi filecik mąka. Dokładnie jajkiem, żeby druga panierka nam się ładnie tutaj dokleiła, czyli panierka czerwona. Mamy panierkę czerwoną. I trzeci filecik. Z tym grillowaniem, drodzy Państwo, w taki sposób jest o tyle łatwiej, że ja wiem, najczęściej Państwo czekacie na ten, na ten czas grillowania w Polsce, tak? Mówi się o tym, że pierwszy weekend majowy, ten długi weekend majowy, to rozpoczęcie sezonu grillowego. No i tak od jesieni przez całą zimę czeka się właśnie do początku maja, aby rozpocząć ten okres grillowania. A tutaj, a tutaj zobaczycie, no, że można na pewno inaczej. Dodatkowo no, te grillowanie dzisiaj na zewnątrz, takie klasyczne, z wykorzystaniem a, palenic do grillowania, no, może prowadzić tutaj no, do pewnych problemów. Bo po pierwsze, grillujemy na produktach bardzo często przetworzonych, jak chociażby brykiety. Po drugie, wykorzystujemy do rozpalania bardzo często no, produkty stricte zawierające chemię. Chemię, która no, przy rozpalaniu tak bardzo gwałtownie podaje na zewnątrz związki, trujące związki. To są, drodzy Państwo, między innymi wielopierścieniowe wodoro, wodo, węglowodory aromatyczne. To one między innymi prowadzą do zmian nowotworowych. To są, drodzy Państwo, różnego typu dioksyny, które są rakotwórcze i nie ma co tutaj ukrywać. Jest to przyjemne i zgadzam się jak najbardziej z Państwem, ale takie klasyczne grillowanie, potwierdzone jest to przez naukowców, przez lekarzy, dzisiaj jest po prostu grillowaniem a dla nas bardzo, bardzo niebezpieczne. Mówi się o tym, że dwie godziny przebywania w okolicach klasycznego grilla, klasycznego grillowania, to tak jakbyśmy wypalili około, uwaga, dwustu papierosów. dwustu papierosów. To palenie bierne, i to Państwo myślę, że wielokrotnie słyszeliście, jest po prostu paleniem bardzo niebezpiecznym. Ryby mamy przygotowane w panierkach. Ja teraz przygotuję jeszcze szparagi, pozawijam je w szynkę parmeńską, bo będziemy chcieli tutaj także te szparagi ugrillować, a myślę, że takie połączenie z szynką parmeńską będzie tutaj bardzo, bardzo trafne ze względu na charakterystyczny smak szynki parmeńskiej. Także kilka szparagów do tego, żebyśmy mogli dorzucić do patelni. Ja pozwoliłem sobie wcześniej także już pokroić marchewkę, którą także wykorzystamy jako a la frytki, zdrowe frytki, które a, także na patelni razem z mięsem, razem ze szparagami będziemy tutaj e, grillowali. A, tak, takie fryteczki dla dzieci, słodkie fryteczki, dzieci na pewno e, lubią takie produkty, a myślę, że połączenie mięsa z dodatkami delikatnymi takich słodkości a też tutaj się bardzo fajnie po prostu komponuje. Najpierw rozgre- rozgrzejemy jedną patelnię. Kwestia grillowania to, jeżeli chodzi o wykorzystanie naszych patelni, typowa kwestia, tak jakbyśmy przygotowali patelnię do klasycznego smażenia. Czyli stawiamy na palenisko, ustawiamy w miarę wysoką temperaturę i w tym momencie no, musimy półtora minuty odczekać, zanim temperatura równomiernie zostanie rozłożona w tej patelni. Każda patelnia oprócz niesamowitej stali posiada też niesamowite dno. Jest to dno akutermiczne. To dno, drodzy Państwo, równo, równomiernie rozkłada temperaturę. Jest to tyle fajne znowuż, że często przy grillowaniu, po środku gdzieś tam ten grill jest idealny, tak po bokach jednak nie grilluje się tak jak trzeba. Tutaj mamy pewność, że wszystko idealnie będzie się grillowało i będzie to równomiernie rozkładane na całej powierzchni. I zobaczycie Państwo za chwileczkę, jak w prawidłowy sposób rozgrzane dno będzie tutaj do wykorzystania. To jest prosty sposób, gdzie będziemy mogli sprawdzić. Tutaj mamy jeszcze chwilę. Widzimy, że po wrzuceniu odrobiny wody, ta woda jeszcze odparowuje. Dno patelni do grillowania powinno być, tak jak powiedziałem, przygotowane tak jak do smażenia, czyli po wrzuceniu kilku kropelek wody, ta woda powinna wręcz biegać po tym dnie, nie odparować. Takie, takie jakby kropelki rtęci, tak, powinny tutaj po patelni biegać. O, zresztą widać, coś takiego już się nam pojawia, chociaż delikatnie jeszcze odparowało, także chwila, moment i będziemy mogli, będziemy mogli już mięsko tutaj kłaść. Powiedziałem, że będziemy grillowali klasyczne mięsa. Mamy tutaj mięso typu karczek, stek z karczku. Tutaj dodane jest tylko sól, odrobina soli, bo jednak mięso potrzebuje odrobinę soli, a i pieprz, czyli nic więcej. Układamy ten karczek na patelni. Mamy, drodzy Państwo, drugie mięso typu filet z kurczaka. Układamy, dociskamy jeden i drugi kawałek mięsa.
Wrzucamy szparagi, przykrywamy, delikatnie zmniejszamy temperaturę i sprawdzamy drugą patelenkę. Jak wygląda temperatura na patelni, jest za niska, bo widzimy, że jeszcze delikatnie odparowuje, także poczekajmy. Za chwileczkę dodamy warzywka i rybkę. Znaczy rybę będę grillował razem z mięsem czerwonym i z mięsem z kurczaka, łącznie ze szparagami. Przy smażeniu, gotowaniu, grillowaniu w naszych naczyniach smaki nie będą jakby mieszały się, tak? Kolory nie będą się mieszały. To jest też szalenie ważne. Ja wiem, że słyszę niekiedy, że niektórzy przy takim klasycznym grillowaniu uwielbiają, jak coś jest bardzo, bardzo wręcz spalone na tym grillu, tak? Smakowo być może Państwo tu uwielbiacie, natomiast idę o zakład, że nie bardzo uwielbia to Państwa organizm. A tutaj o tym po prostu nie można zapomnieć. Sprawdzamy patelnię, jest idealnie nagrzana. I drodzy Państwo, nic innego jak kładziemy jedną rybę, drugą rybę w panierce i trzecią rybę. Odrobinę zmniejszamy temperaturę. Zobaczcie, drodzy moi, że do smażenia ryby w panierce w żaden sposób nie użyłem grama tłuszczu. Grama tłuszczu. Ja myślę, że mało kto w taki sposób robi rybę w domu. A najczęściej, o zobaczmy, co tu się nam wydarzyło. Najczęściej do tej ryby, którą smażymy, proszę, ładnie, ładny kolorek, ładnie to wygląda, mięsko się ładnie tutaj podpieka. Zobaczmy, jak wygląda filet z kurczaka. Proszę zobaczyć, ładny kolorek. Te ruszta się tutaj ładnie poodbijały. Jeżeli chodzi o szparagi, delikatnie tutaj przesunę i dodamy rybkę. Rybę, którą dla Państwa przygotuję, jest to pstrąg. Ja go nafaszerowałem, jak widać, i e, ziołami, sól, pieprz i cytryna i bardzo dużo koperku. Ten pstrąg jest w miarę duży, ale spokojnie nam się tutaj zrobimy miejsce, żeby nam się cały zmieścił. Ogonek nam się zmieścił. Rybka zaczyna nam się tutaj przygotowywać. Sprawdźmy, jak wygląda kwestia związana Z filetem. Te filety, drodzy Państwo, w panierce wręcz pływają na patelni, jak widzicie. Delikatnie ruszam. One wręcz pływają, także jest to naprawdę fajna forma przygotowania ryby bez tłuszczu. A tutaj dodamy troszeczkę marchewki jako element frytek. I mamy także paprykę. Tą paprykę tutaj także poukładamy. Mamy paprykę czerwoną, mamy paprykę żółtą, mamy paprykę zieloną. Przykrywamy i grillujemy. A tutaj możemy rybkę obrócić. Zobaczcie, że ta rybka w żaden sposób się nam tutaj nie przypaliła, tak? To, co mówiłem, nie bójmy się smażyć bez tłuszczu. Oczywiście kwestia smażenia w tłuszczach, w oleju tego typu ryb jest kwestią dla nas no bardzo, bardzo niebezpieczną. Raz, że w domu jest bardzo charakterystyczny zapach a i myślę, że najczęściej ten zapach Państwo odczuwacie, jak na święta Bożego Narodzenia smażycie karpia w domu, tak? Gdzie otwiera się okna, gdzie ten palony olej, ta panierka przede wszystkim palona, to tragedia. A tragedia nie tylko w zakresie zapachu, ale przede wszystkim także no, późniejszego spożywania. Problemem nie jest panierka, problemem jest ta panierka, która w wysokiej temperaturze tłuszczu się po prostu pali. Dlatego nie róbmy tego w taki sposób, można rybę przygotować troszeczkę inaczej. Ja pozwolę sobie tą rybę już wyłączyć, bo to są filety i bardzo szybko dochodzą, jeżeli chodzi o proces smażenia. A także odłożę sobie patelenkę na bok i wykorzystam kolejną patelenkę, żeby przygotować dla Państwa karmelizowane gruszki. Ja wiem, że może taki zbytek, tak, jeżeli chodzi o przygotowanie na grillu, deser na grillu. A czy to jest tak, mam patelnię grillową w domu, to dlaczego nie miałbym z niej w taki sposób korzystać? Jeżeli potrafię usmażyć rybę bez tłuszczu, jeżeli potrafię grillować warzywa, potrafię grillować w taki sposób klasyczne mięsa, potrafię grillować nie tylko filety, ale całe ryby, to dlaczego mając patelnię nie ugrillować sobie w tym momencie deseru? Deser będzie na zasadzie karmelizowanej gruszki, także znowuż rozgrzewamy tutaj patelenkę jak najszybciej, żebyśmy mogli skarmelizować cukier. Gruszeczki oczywiście też mam wcześniej przygotowane.
Gruszeczki mamy obrane ze skórki, drodzy moi. Te gruszki nie posiadają także gniazd pestkowych. Te gniazdka tutaj usunęliśmy i za chwileczkę wrzucimy je na patelnię. A potrzebujemy chwili, tak, żeby, żeby cukier się tutaj nam skarmelizował. Także widzicie, no przede wszystkim oszczędność czasu, tak? W jednej patelni włożone praktycznie wszystko a, i ja praktycznie tego nie doglądam, nie przewracam, nie patrzę, czy coś się spaliło, tak? Czy czas przewrócić, czy już trzeba to ściągać, czy jeszcze nie. W drugiej patelni rybka, która bardzo szybko się tutaj, zmniejszmy temperaturę, nam zrobiła. No i gruszeczki, kładziemy gruszeczki na patelenkę. To jest akurat mniejsza patelenka, także, ale może nam się tutaj ze cztery gruszeczki, pięć zmieściło. Mamy odrobinę cynamonu, także posypujemy gruszeczki cynamonem. Coś ten cynamon nie chce nam wypadać z kieliszeczka, ok. Mamy gruszeczki, drodzy Państwo, przykrywamy, ustawiamy niską temperaturę. Tutaj temperaturę musimy troszeczkę podnieść, bo nam spadła. E, także to, co mieliśmy do przygotowania w patelniach, to praktycznie już mamy przygotowane, natomiast no, będziemy potrzebowali pewne dodatki e, do tego, co ugrillowaliśmy. I tak, szybciutko przygotujemy e, sos do gruszek. Sos będzie na bazie malin. E, mogę tutaj e, dodać odrobinę mięty, bo myślę, że tutaj mięta też bardzo fajnie może się nam komponować. Nie za dużo, bo mięta jest bardzo intensywna. Zamykamy do przygotowania do sosu do malin. Wykorzystamy, drodzy Państwo, kapitalne urządzenie, które powinno być jako wsparcie w każdej kuchni. Jest to ArtMix, tak się to urządzenie u nas nazywa. Urządzenie w pełni elektroniczne. Ustawiamy program, to będzie w tym momencie piąty, o przepraszam, za daleko pobiegłem, piąty program i jest, robimy start. A urządzenie nie tylko przygotowuje, nie tylko blenduje, nie tylko gotuje, bo takie funkcje także posiada, ale przede wszystkim w opcji przygotowania na zimno wykorzystuje próżnię, czyli te produkty przygotowane są próżniowo. To też bardzo ważne, tak, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, jeżeli chodzi też o konsystencję, co za chwileczkę Państwo zobaczycie.
I e, tutaj się już robi, natomiast ja przygotuję także sosy do tego, co grillujemy e, nie na słodko. Przygotuję sos e, ziołowo-winogronowy do ryb i do mięsa białego. Ten sos, drodzy Państwo, oj, przepraszam, e, jest na bazie winogron, czosnku, e, posiekanego estragonu, liści kolendry, koperku, odrobinę soli, odrobinę pieprzu, także to wszystko mamy tutaj dodane. Wykorzystamy do tego znowuż nasz mikser. A ten drugi sos, drodzy Państwo, będzie do mięsa czerwonego, czyli będzie na bazie przede wszystkim czosnku, natki pietruszki, oliwy i ostrej papryki. I tutaj też szybciutko, no ten sos będzie na pewno gęstszy. Mamy sosik przygotowany i znowuż szybko możemy przeczyścić nasze urządzenie do miksowania. Wyłożymy rybkę w trzech kolorach. Czerwony, zielony, o, to nam się tutaj łamie, i brązowy. Odrobina aromatycznego sosu ziołowo-winogronowego. Czyli tak wyglądają grillowane ryby w panierce. Drugi talerzyk, drodzy moi. To myślę, że już spokojnie możemy wyciągać część warzyw i mięsko. Tutaj może.
Ze dwie szparagi i może troszeczkę zdrowych frytek. Zdrowo grillowany karczek. Kolejny talerzyk. Gdzieś tutaj mamy pierś z kurczaka. Proszę, ładnie wygląda, wyglądająca pierś z kurczaka. Jeszcze ten sos nam tutaj obcieka. Dołóżmy może także frytki. No, gruszeczki jeszcze nam tutaj aż skwierczą. Sosik malinowy i sosiki. O, tutaj mamy łyżeczkę. Pół godziny, drodzy Państwo, na trzech patelniach. Cztery dania podstawowe plus deser. Myślę, że tak jak powiedziałem, łatwo, przyjemnie, szybko, ekonomicznie, zdrowo. No i nie musicie czekać do długiego weekendu majowego. Możecie to zrobić począwszy od pierwszego stycznia, skończywszy na trzydziestego pierwszego grudnia. Każdego dnia zdrowo możecie grillować. Ja serdecznie dziękuję, zapraszam do skosztowania, zapraszam do próbowania w domu, zapraszam do posiadania tak uniwersalnych patelni, bo patelni nigdy nie jest za dużo, a bawcie się gotowaniem, bo tak to Największą frajdę sprawia, tak? I nie patrzcie na to, czy pogoda, czy nie pogoda, czy pandemia, czy nie pandemia, czy obostrzenia, czy nie obostrzenia. Można w każdej chwili zdrowo pogrillować w domu. Dziękuję serdecznie, smacznego życzę i zapraszam na kolejne nasze spotkania.